Powiem, Paweł, szczerze, zupełnie szczerze, do mnie dochodziły bardzo niepokojące sygnały pod koniec tego roku.
Proszę nie ufać plotkom, mamy dobrą płynność.
A wisienką niestety taką przykrą na torcie, no to była ta gala w Szczecinie i te puste trybuny.
Troszeczkę sami zmasakrowaliśmy ten rynek i nas pogrążyła jedna gala pay-per-view, bo wyszła katastrofalnie.
Przełączamy magicznie guzik i teraz Paweł Jóźwiak.
Tak, wyskakuję z dresu i szybko proszę, dajcie mi się przebrać w garnitur.
Tak.
Nie, na odwrót, to w garniturze miałem być <laughs> wcześniej, teraz w dresie.
Nie, odwrotnie.
Musiałbym, nie wiem, ile mieć udanych gal, żeby zarobić tyle, co tam za jedną walkę. I wtedy tego w ogóle nie kojarzyliśmy, działaliśmy po omacku, jak dzieci zagubione we mgle, zrobiliśmy mismasz. Wiedziałem, na co się pisze, ale nie myślałem, że będzie aż taka patologia.
Cześć, witajcie, ja nazywam się Artur Mazur, a to jest program Klatka po klatce. Gość wyjątkowy. Za chwilę już się z nim przywitam i tak ci powiem, że w przeciwieństwie do innych, cześć Paweł, wiem, jak się z tobą przywitać,
Witam serdecznie. Bardzo mnie to cieszy. To świadczy o tym, że jestem z kulturalnym rozmówcą w kulturalnym miejscu.
ale nie wiem, od czego zacząć. Od sportu czy od freaków, bo tak się troszeczkę już pogubiłem i nie wiem, czy ty dalej jesteś prezesem poważnej organizacji drugiej siły MMA w Polsce, czy bardziej freak fighterem.
Nie, no przede wszystkim... Nie. Przede wszystkim jestem prezesem FEN-u, czyli drugiej organizacji w tym kraju, a to, co robię sobie dodatkowo, to jest jakaś moja pasja i tak dalej. I po prostu zabawa. Tym tutaj pracuję, a tym się po prostu bawię i spełniam gdzieś tam moje, może nie do końca spełnione ambicje sportowe z młodzieńczych lat.
No dobrze, czyli zaczynamy od sportu.
Tak jest. Sport przede wszystkim.
FEN 44, najbliższa sobota, 28 stycznia, Ostrów Wielkopolski na plan pierwszy. Wybijają się tutaj pojedynki wieczoru. Wraca do klatki Piotr Kuberski, ale nie zmierzy się z Evertonem Polakinim, z którym miał się zmierzyć w Szczecinie. Marcin Filipczak wskakuje do klatki i tak się zastanawiam, dlaczego zmieniliście rywala?
Każda gala to inna historia, tak? I inaczej się wszystko układa. Gdzieś te starcie z Filipczakiem miało się odbyć w kolejnym, no podczas jakiejś tam kolejnej gali, może niekoniecznie styczniowej, tak? Czyli plan był taki, że Kubera zakładałem, że obroni z tamtym rywalem w Szczecinie pas i potem się zmierzy z Filipczakiem, ale tak wyszło, że tutaj kontuzja Piotra, tak? To zestawienie anulowaliśmy, na Filipczak był już drugi w kolejce, no to po co kogoś wyciągać z zagranicy i tak dalej, jak mamy tutaj zawodnika, który zwycięstwami w Fenie bardziej sobie zasłużył na to, żeby być pretendentem. Poza tym wiemy, że pojedynki polsko-polskie wzbudzają największe zainteresowanie, stąd taka zmiana.
Ja absolutnie nie narzekam, bo uważam, że jest to lepsze. A czy przypadkiem nie jest tak, że zmieniliście tego rywala, bo te zestawienia mistrzowskie w Szczecinie no trochę zostały przez środowisko rozjechane, te pomysły na walki mistrzowskie?
Znaczy tam się wszystko rozjechało, cała karta walk prysnęła, jak domek tam.
Ale one zostały rozjechane już po ogłoszeniu, mówię o odbiorze.
No nie wiem, no też się liczymy z głosami fanów, że jeśli odbiór tam był nie najlepszy, to musieliśmy coś zmienić i chcemy ten rok zacząć z mocnego uderzenia, żeby nie było na nas fali krytyki, bo uważam, że zeszły rok był niezły, ale to wszystko przykryły dwie nieudane bardzo gale, tak? Przede wszystkim nie udała się pierwsza gala w Ostrowie i ostatnia w Szczecinie. Gala w Ząbkach, która była druga w zeszłym roku też nie do końca, bo tam była też plaga kontuzji. Michał Andrysiak w ostatniej chwili dotarł do klatki, ale środkowe trzy gale mieliśmy bardzo dobre, tak? Była bardzo dobra 40 w Ostródzie, bardzo fajna gala w Mrągowie, bardzo dobra była gala we Wrocławiu, pomimo że sprzedaż pay-per-view była słaba, ale pojedynki były dobre. No a ta gala w Szczecinie niestety przykryła dobry, dobry obraz FEN-u z 2002 roku. Także chcemy teraz zacząć z mocnego uderzenia i stąd właśnie takie zmiany.
O tym sobie jeszcze porozmawiamy, o tym, jaki to był rok dla FEN-u. A czy tematem przed tym pojedynkiem nie była waga Marcina Filipczaka? Bo tak, ostatni pojedynek to był catchweight i jak dzisiaj się...
Ale on już się szykował do tego zejścia do 8-4.
Wiem i były dwa catchweighty, ale jak przeglądałem jego Tapology, to ja nie znalazłem walki w kategorii średniej i tak powiem, dobrze wiesz.
On się bił w półciężkiej wcześniej.
Tak. I te ostatnie kilogramy mogą być tutaj katorgą. To był temat czy nie?
Nie, myślę, że nie. On zawsze miał niedowagę, jak się bił w tym 9-3. On nie jest dużym zawodnikiem, także myślę, że te 8-4 on spokojnie zrobi.
Drugi pojedynek wieczoru to jest bardzo ciekawe starcie. Młoda krew wciąż. Bartosz Szewczyk kontra weteran polskiego MMA Marcin Łazarz. I domyślam się, że jest to eliminator do mistrzowskiego pasa, tak czy nie?
Tak, jak najbardziej zwycięzca tej walki będzie się bił w przyszłości na pewno o pas. Szczerze to ostrzę sobie zęby na ten pojedynek. Łazarz to wiadomo, jest to weteran polskiego MMA, niesamowity harpagan, bardzo doświadczony. Z kolei Szewczyk, młody, gniewny, wychowanek FEN-u. Zobaczcie, debiutował u nas 2 lata temu, jak daleko już zaszedł. Wszystkie pojedynki swojej kategorii wagowej wygrał. Zatrzymał się tylko na Szymonie Bajorze, ale to wszedł na zastępstwo, gdzie bił się o pas kategorii ciężkiej. Także patrzyłem wczoraj z ciekawości na kursy bukmacherów. Dla bukmacherów faworytem zdecydowanym jest Szewczyk, ale ja aż tak bym tutaj nie skreślał Łazarza. Według mnie jest tutaj 50-50 w tym pojedynku.
Czy zwycięzca, rozumiem, zmierzy się z Ederem de Souzą, bo to jest z kolei historia tego typu, że on przegrał walkę mistrzowską w tej kategorii ciężkiej.
No właśnie, no jeśli nie zabierzemy pasa Ederowi, a moglibyśmy już mu zabrać, bo przegrał 2 pojedynki pod rząd, co prawda w innej wadze, no to wtedy tak, no ale to jest jeszcze temat taki do rozważenia. Szczerze to jestem ostatnio troszeczkę zajęty, wcześniej byłem zajęty innymi projektami, teraz przygotowaniami do swojej walki. Muszę, że tak powiem, w szerszym gronie przegadać ten temat, co zrobić z tym Ederem.
A na który pojedynek ostrzysz sobie zęby jeszcze najbardziej? Jeśli mowa jest o tej karcie FEN 44, to które starcie twoim zdaniem może tutaj dostać taką gwiazdkę?
No bardzo czekam na pojedynek Jacka Jędraszczyka z Wawrzyńcem Bartnikiem, bo to jest dwóch bardzo fajnych zawodników i wiadomo, że Jędraszczyk będzie niesiony dopingiem publiczności, bo to jest lokalny zawodnik, ma bardzo dużo swoich kibiców, ale ostatnio też bardzo fajnie się pokazywał na Fenie. No, obaj przegrali w Ostródzie. No, trochę pechowo tutaj przegrał Jędraszczyk z Adrianem Zielińskim. Nie spodziewałem się, że Adrian będzie w stanie zdominować Jacka zapaśniczo. No, a z kolei Bartnik miał tam trochę pecha, bo było trochę kontrowersji przy tym przerwaniu, tak? Także obaj mają coś do udowodnienia. Dwóch bardzo dobrych, ciekawych zawodników. No i jestem bardzo ciekawy tego starcia.
Styczeń to też jest nie tylko rozpoczęcie roku, jak wiadomo, gdzieś nowe cele, nowe plany, ale też czas podsumowań. Jaki to był rok dla FEN-u? Mówię o 2022.
No, tak jak powiedziałem wcześniej, taki pół na pół, tak? Dwie słabe gale, jedna średnia i trzy bardzo dobre. Także pod tym względem tutaj pół na pół, uczucia mam mieszane, tempo podtrzymane, zrobiliśmy dalej 6 gal, bardzo nieudane pay-per-view, jeśli chodzi o sprzedaż, pomimo że były dobre nazwiska i fajne i bardzo dobre walki. Z optymizmem patrzę teraz na ten rok. Najważniejsze, że wszyscy sponsorzy z nami zostali, tak? Grupa Lotos przemieniła się już w trakcie zeszłego roku w Orlen, teraz przeszliśmy do spółki Orlen Paliw, oprócz tego kontynuujemy umowę z Tauronem, także nadal mamy bardzo mocnych sponsorów, którzy pomogą nam pozostać w grze. Dochodzą też nowi partnerzy, także ja jestem bardzo dobrej myśli i jestem przekonany, że ten rok będzie należał pod FEN, będzie należał do FEN i że pod względem sportowym damy fanom tutaj bardzo dużo wspaniałych gal.
A o czym chciałbyś zapomnieć w tym roku, który minął?
No, przede wszystkim ten rok był wyjątkowy, jeśli chodzi o tym, że rozsypywały nam się pojedynki. Nie przypominam sobie takiego roku, żeby tak dużo zawodników wypadało last minute, żeby tyle walk nam się posypało. To na pewno o tym chciałbym zapomnieć. No i chciałbym zapomnieć o takiej bardzo słabej sprzedaży pay-per-view. No, w tym roku wszystkie gale będą w otwartej telewizji, z wyjątkiem jednej. Zrobimy jedną galę sportową, na której odbędzie się na Fenie mój rewanż z Boxdelem. I to też będzie Fame pomagał nam w promocji i tak dalej. Będzie Michał też to sam promował. No i liczę, że już po prostu przez taki właśnie tutaj deal biznesowy z Fame'em, troszeczkę więcej ludzi takich młodych, kibiców Fame'u dowie się o sportowej federacji. No i że tutaj pociągniemy te pay-per-view do lepszych cyfr niż to miało miejsce ostatnio.
Jakbyś miał wskazać największy błąd w tym minionym roku, jaki to by był, na co byś wskazał?
Największym błędem było robienie tej gali pay-per-view we Wrocławiu z samymi sportowcami.
Dużo dyskutowaliśmy również na tym fotelu, kiedy byłeś u mnie, o kolizjach z KSW, mówię o terminach. Czy w tym roku będziecie na to zwracać większą uwagę, czy nie?
No cały czas zwracamy jakoś uwagę, no ale słuchajcie, oni robią 12 gal, my robimy 6, no i tak czasami ciężko się dopasować, są obiekty, terminy w Polsacie i tak dalej. No w Szczecinie żeśmy ustąpili im pola, tak? Tam było mega starcie, którym cała Polska żyła, Pudziana z Mamedem, no to żeśmy celowo zrobili galę w piątek i też dużo na tym straciliśmy, no bo w piątki zawsze mamy słabszą frekwencję i tak dalej, no ale z drugiej strony nie chcieliśmy kopać się z koniem i bić się z nimi w tym terminie.
W Ostródzie nam to nie przeszkodziło w żaden sposób oglądalności, mieliśmy na normalnym poziomie, mieliśmy pełen amfiteatr. No także wiadomo, że jeśli to nawet nie chodzi o nas, ale też dla dobra kibiców, będziemy starali się unikać tych kolizji. Oni też nie robią tego złośliwie. Jeśli możemy, to jakoś się tam dogadujemy z nimi, no ale czasami jest to nie do uniknięcia.
Czy ten rok, który przed nami, to będzie dla FEN-u walka o być albo nie być na tej mapie polskiego MMA, czy nie? Bo powiem, Paweł, szczerze, zupełnie szczerze, do mnie dochodziły bardzo niepokojące sygnały pod koniec tego roku dotyczące FEN-u o braku płynności finansowej, o opóźnieniach w płatnościach.
Nie, płynność jest, tylko po prostu troszeczkę się...
A wisienką niestety taką przykrą na torcie, no to była ta gala w Szczecinie i te puste trybuny. Niestety dla was.
No, pierwszy raz mieliśmy tak samą frekwencję w Szczecinie. Troszeczkę sami zmasakrowaliśmy ten rynek, tak, bo zrobiliśmy tam wcześniej galę Prime'u, półtorej miesiąc, miesiąc później był FEN, potem jeszcze KSW, także kumulacja eventów w Szczecinie, stąd taka niska frekwencja. Jeszcze do tego piątek, dużo zestawień nam się posypało, przede wszystkim wypadł nam Wojtek Janiusz, co jest największym ticket sellerem w regionie, także troszeczkę niefartownie, jeśli chodzi o pełną płynność, także proszę nie ufać plotkom, mamy dobrą płynność, wszystkim popłaciliśmy na bieżąco, może były jakieś drobne opóźnienia, ale to też to było spowodowane tym, że troszeczkę źle podpisywaliśmy pewne umowy sponsorskie i tak wyszło, że za niektóre gale, które się odbyły już w roku 2022, jeszcze w trzecim kwartale, my dostajemy pieniążki dopiero teraz na początku tego roku i stąd może jakieś opóźnienia, ale płynność pełna jest, także tutaj jestem spokojny i także ja nie uważam, żebyśmy musieli walczyć o nasz byt, my musimy walczyć o to, żeby być jak najlepszą organizacją i żeby podtrzymać to, pokazać, że jesteśmy nadal drugą siłą, no bo niestety KSW teraz nam odpłynęło z uwagi na to, że dostali od Viaplay taki zastrzyk finansowy, że nie jesteśmy w stanie z nimi w żaden sposób konkurować i tutaj nikt się nie będzie kopać z koniem, ale chcemy po prostu zrobić bardzo dobre gale i tyle.
Mam nadzieję, że tak będzie, bo uważam, że FEN na mapie polskiego MMA jest absolutnie niezbędny i konkurencja zawsze robi dobrze, jeśli chodzi o tego typu poletka.
Nie no jasne, że tak, ale to nie ma jakiegoś FEN w żadnym stopniu nie jest zagrożony, to nie ma żadnego bankructwa ani nic. No, my mieliśmy problem tylko z uwagi przez to, mówię, że te umowy i nas pogrążyła jedna gala pay-per-view, bo wyszła katastrofalnie po prostu. To, co my sprzedaliśmy, po prostu to w życiu bym się spodziewał, że tak mało możemy taką kartą z takimi nazwiskami, co tam były, sprzedać. I to wszystko, ale płynność jest, także tutaj wszyscy mogą spać spokojnie.
To dobrze, to czekamy na tę galę, a teraz przechodzimy do drugiego tematu naszej rozmowy, a więc tutaj przełączamy magicznie guzik i teraz Paweł Jóźwiak.
Tak, wyskakuję z dresu i szybko proszę, dajcie mi się przebrać w garnitur.
Tak.
Nie, na odwrót, to w garniturze miałem być <laughs> wcześniej, teraz w dresie.
Nie, odwrotnie. <laughs> Tak jest, teraz z roli prezesa zmieniasz się właśnie w rolę Freak Fightera i tak powiem ci szczerze, że ja się pogubiłem, no bo jak sobie przypomnę twoje wypowiedzi na temat freaków jeszcze sprzed 2 lat i kiedy obserwuję to, co się dzieje teraz na co dzień, no to tak szczerze powiedziawszy, No pogubiłem się trochę.
Już te role mi się czasami mylą. No więc wychodzi na to, że jestem strasznym hipokrytą. Najpierw mówię, że kogoś nie lubię, nie cierpię freaków, że się tym brzydzę, a potem sam się staję freakiem, nie? Także szczyt hipokryzji. Dobra, <laughs> teraz już tak całkiem na poważnie. To ja, Michał, Artur, przepraszam. Wiesz, że tylko osoba zadufana w sobie, przemądrzała, nie zmienia zdania, tak? Ja jestem osobą, która patrzy, co się wokół dzieje i reaguje na to, co się dzieje wokół mnie, reaguje na to, co się dzieje na rynku i niestety błędnie to wszystko oceniłem. Z czasem zmieniłem zdanie, muszę się tutaj uderzyć w pierś, że niestety nie doceniłem tego, co się wokół nas dzieje i tyle, i zmieniłem zdanie i stąd moja zmiana podejścia i tak dalej. Także tutaj biję się w pierś, powiedziałem to zbyt pochopnie, ale że jestem osobą rozumną i potrafię przyznać się do błędów, wyciągnąć wnioski, zmienić zdanie, te zdanie zmieniłem.
Nie masz takiego wrażenia, bo ja powiedziałem, że ja się pogubiłem, a nie masz takiego wrażenia, że ty też się trochę w tym wszystkim pogubiłeś? Bo powiem ci tak, kiedy trwała konferencja niedawna Fame'u, ja otrzymywałem takie wiadomości od ludzi ze środowiska.
No.
Pozwól, że ci zacytuję te wiadomości.
Jasne.
Upadek, dno, co ten prezes tam robi. Pisali do mnie ludzie ze środowiska, powiem więcej. Znany profil na Twitterze, pewnie widziałeś, MMA Pudelek, zorganizował...
Ale MMA Pudelek mnie nie lubi, on nigdy nie napisze ten profil na mój temat nic dobrego.
Tak, Paweł, ale głosowali ludzie, w tej kategorii głosowali ludzie i twój całokształt twojej, że tak powiem, działalności w 2020 roku, 2022 roku został określony jako cringe roku.
Ale kompletnie się tym nie przejmuję, bo ten portal prowadzą ludzie, to prowadzą ludzie, którzy mnie nie cierpią.
Nie było takiego wrażenia, że coś jest nie tak?
No to kurczę, to wiecie. W ogóle to spływa to po mnie, jak po kartce, kompletnie się nie przejmuję MMA Pudelkiem. Nie jest to dla mnie żadne konto opiniotwórcze i tak dalej, także kiedyś się dowiem, kto za tym stoi, mam tam swoje tylko domyślenia i tyle.
Ale nie miałeś obaw, że właśnie tak część środowiska będzie cię odbierać, kiedy wejdziesz w ten świat?
No ale ja się z tym liczyłem, wiedziałem, po co tam idę, dlaczego tam idę. Idę tam, żeby realizować swoje jakieś pasje, idę tam też zarobić pieniądze, idę załatwić swój konflikt i tyle. Nie interesuje mnie to, jak się zachowują tam inni, bo to świadczy o nich. Ja potrafię się zachować i to udowodniłem, tak? Poszedłem sam do paszczy lwa i pomimo tego, że byłem licznie obrażany, prowokowany i tak dalej, to zachowałem swój poziom, zachowałem klasę i takie jest moje zdanie. No ja nie patrzę na innych, patrzę na siebie. Ja wszędzie się odnajdę, potrafię wszędzie wejść i zawsze jestem sobą i zawsze będę ten sam.
No i to jest ta druga tej części, druga strona medalu, jeśli chodzi o rozmowę o frikach, bo mam wrażenie, że nastąpił taki powiew świeżości z twojej strony w tym świecie, bo jak czytam te komentarze, ludzie dostrzegają. Prezes, klasa, brawo Paweł, udowadniasz, że w tym świecie można się zachowywać inaczej. Wydaje mi się, że to jest jedyna droga twoja, żeby obronić swoją obecność w tym świecie.
No, zgadza się, ja tam poszedłem z jakimś przesłaniem, tak?
Zgadzasz się czy nie?
Też nie będę ukrywał, wiadomo, że względy finansowe też mają zdarzenie, bo zarabiam tam bardzo dobre pieniądze.
Musiałbym, nie wiem, ile mieć udanych gal, żeby zarobić tyle, co tam za jedną walkę, także nie będę hipokrytą, nie będę kłamał, robię to też dla pieniędzy. Druga sprawa, robię to, bo jestem jakimś byłym sportowcem, który zbyt wcześnie zakończył swoją karierę i po prostu mi trochę tego sportu brakowało. Trzy, mam tą sprawę osobistą do wyjaśnienia. Cztery, mam misję, tak? Bo moja misja jest taka, bo mój syn ogląda te wszystkie freakowe gale, ma 16 lat, jego koledzy i tak dalej. Wszyscy żyją tymi freakami. Ja jestem osobą ze sportu i jestem tam, żeby pokazać też dzieciakom, jak można być w tym całym środowisku i jak można się zachowywać z klasą. Jestem osobą starszą, wszyscy o tym wiedzą i chcę pokazać, jak potencjalny freak może tam wejść, dodawać emocje, wszystko budować, ale też się normalnie zachowywać.
Stąd moje przywitanie to w tym programie.
Także jestem tam z misją, jestem osobą, która samotnie wychowuje syna od piątego roku życia. Bardzo go kocham, bardzo mi na nim zależy, wiem, że on się tym interesuje, robię to też dla niego. Szósta sprawa, też robię to dla mojej rodzimej federacji, dla rozwoju sportu, bo o ile tutaj zarabiam grube pieniądze za tą walkę, to na Fenie będę się bił tylko za zwrot przygotowań, a mój ewentualny zarobek będzie taki sam jak moich wspólników, zależnie od sprzedaży pay-per-view. Także to też jest ukłon dla moich wspólników, co pomogli mnie w jakimś stopniu wypromować przez te wszystkie lata, że w ogóle ktoś chce mnie zaangażować na gali freakowej i też to robię dla sportu, żeby ten sport trochę podciągnąć, tak, żeby młodzież dowiedziała się, że jest federacja FEN, że tam się biją super, super sportowcy, którzy też zasługują na to, żeby zarabiać pieniądze, może nie takie same jak te friki, ogólnie to zasługują, żeby zarabiać więcej niż friki, ale chciałbym, żeby sportowcy też w tym kraju mogli uczciwie zarabiać. Także ja mam tutaj misję do zrobienia, to są dla mnie dwie walki, moja przygoda w oktagonie się zbliżam do 50 lat, nie będzie trwała zbyt długo, zamierzam się bić, aż ukończę tylko 50 lat, czyli mi zostało raptem rok i 2 miesiące. Mam tu misję do zrobienia i skupiam się na tym i jestem tutaj w ściśle określonym celu.
A wierzysz w to, że dzięki twojemu występowi na gali Fame, dzięki temu, że do klatki FEN-u wejdzie Boxdel, faktycznie zyskacie? Bo wiesz, ja z drugiej strony odbiję piłeczkę i powiem tak, pamiętam galę FEN 34, która miała was odmienić, w której zatrudniliście freaków, a odbijała wam się czkawką przez kilka miesięcy.
No to ale tam zrobiliśmy błędy, wtedy tego w ogóle nie kojarzyliśmy, działaliśmy po omacku, jak dzieci zagubione we mgle, zrobiliśmy mismasz, połowa jakichś influencerów słabych, bez community i tak dalej, druga część sportowa, widz oszalał, a tutaj nie będzie żadnych walk freaków, będzie mega karta sportowa i moje starcie z Boxdelem. No ja go mogę lubić albo nie lubić, ale dla tych dzieciaków on jest jakąś tam ikoną, jest bardzo znany, bardzo dużo ludzi go interesuje, zna go i w ogóle, także dla niego też będzie zaszczyt, z drugiej strony, że taki gość, wszyscy friki marzą, żeby walczyć w sportowych federacjach. I Tańcula, i Tyburski. Prawdopodobnie to się nigdy nie wydarzy, bo nie oszukujmy się. Ja ich do FEN-u nie wezmę, KSW też ich nie weźmie, bo im to teraz nie jest potrzebne, bo oni się skupiają teraz na sporcie, mają duże pieniądze. A taki Boxdel będzie miał zaszczyt bić się dla drugiej sportowej organizacji w Polsce. Także tutaj Każdy jest zadowolony i dzięki temu on też się przyczyni tutaj w końcu do rozwoju prawdziwego MMA, bo swoim występem w naszej federacji też pokaże dzieciakom, że istnieje jeszcze coś takiego jak sport, że są sportowcy, bo dużo dzieciaków będzie chciało tą walkę zobaczyć.
A wierzysz w to, że on się zaangażuje w promocję gali FEN, bo są tacy, którzy w to wątpią?
Nie, ja wierzę, a poza tym to jest deal pomiędzy Fenem a Fame'em, są też jakieś umowy, jesteśmy podogadywani, podpisani na papierze i tak dalej. No także skoro ja zgodziłem się na to, żeby pierwszy przyjść tam do niego, do paszczy lwa, wiedząc, jakie piekło mnie tam czeka, no to on, jeśli jest osobą, która ma jakikolwiek honor, będzie musiał dotrzymać słowa.
Jak się czułeś na słynnej już konferencji, o której tutaj mówiłem?
No czułem się bardzo źle, byłem bardzo zmieszany, wiedziałem, że będzie ciężko, wiedziałem, na co się pisze, ale nie myślałem, że będzie aż taka patologia. I nie spłynęło to po mnie tak dużo. Ja też, znacie mnie wszyscy, że ja też jestem osobą wybuchową, nie gryzę się w język i tak dalej. I naprawdę dużo mnie to kosztowało nerwów i to tak nie spłynęło po mnie jak po kaczce, bo po tej konferencji z 3 dni dochodziłem jeszcze do siebie.
A co poczułeś, kiedy gdzieś przed sceną pojawiła się walizka z pieniędzmi i propozycja pod tytułem Wygrany bierze wszystko?
A nie, no to był jakiś tam, wtedy nie było takiej propozycji, to z programu do mnie zadzwonił, coś tam zaczął mieszać. Są umowy, wszystko jest podpisane i
No właśnie, Paweł, ja mam wrażenie, że to jest ściema, że to jest zwykła ściema, bo nie wierzę, żebyś ty...
Nie, tam nie jest ściemy. Oni trochę grają PR-owo, to jest wiadomo, to jest normalne. Jest jakiś kontrakt, rzeczywiście jest coś tam na stole, ja mam jakąś... Jestem profesjonalistą, nie będę zgadzał szczegółów.
No właśnie, Paweł, wiesz co...
Mam kwotę X, tak? I Boxdel ma taką samą kwotę Y i mamy podstawy. I potem jest druga część kwoty, która trafia do wygranego. To bardzo duża kwota, czyli albo ja dostanę ten bonus, albo on.
Ale wiesz, bo nie chciało mi się wierzyć w to, że ty, poważny człowiek, będziesz negocjował swoje wynagrodzenie w trakcie konferencji prasowej, a trochę tak to zabrzmiało.
No w życiu, nie?
Zresztą powiedziałeś to podczas słynnego telefonu, kiedy powiedziałeś do Boxdela wprost: ej, słuchaj, ja mam wynegocjowane pieniądze, ja z tobą teraz nie będę dyskutował na ten temat.
No ale ja nie negocjowałem. No nie, no to dokładnie. No, wiemy, że kontraktów nie negocjuje się przed kamerami, tylko w zaciszu gabinetu i tyle. To pieniądz lubi spokój i ciszę i dyskrecję.
A czy do ciebie docierały po tej konferencji, wrócę jeszcze do tego pytania, do tego wątku, czy do ciebie ze środowiska docierały takie sygnały, że, nie mówię tylko ze strony Maćka Turskiego, czy z mojej strony, <laughs> i nie tylko z mojej strony, bo nie będę też ukrywał, że rozmawialiśmy telefonicznie po tej konferencji, czy docierały do ciebie takie sygnały, że prezesowi no, nie przystoi, nawet jeśli zachowuje się w sposób kulturalny, w sposób wyważony, no to jednak nie przystoi mu pojawianie się w takich miejscach, w takim towarzystwie, w takich sytuacjach.
Nie, kolejny, co mnie uwielbia. Wiesz co, tych sygnałów były jakieś tam, ale bardzo, bardzo mało. Przeważnie to były takie sygnały, że bardzo dobrze wypadłem, też bardzo dużo od fanów dostawałem wiadomości, że trzymają za mnie kciuki, że super, że pokazałem klasę i tak dalej. Także z tego miejsca wszystkim tym, co mi pisali wiadomości fanom i za te komentarze pozytywne bardzo chciałem podziękować. Obiecuję, że zrewanżuję się tym, że w klatce dam z siebie wszystko i zrobię wszystko, żeby pokonać Boxdela.
A czy była satysfakcja wewnętrzna Kiedy był telefon od Boxdela i ja miałem takie wrażenie, że z każdą sekundą on gasł, a z każdą sekundą ty zyskiwałeś.
No była, ja to wiedziałem, tym bardziej, że wziął mnie z zaskoczenia, tego ja się nie spodziewałem tego telefonu, siedziałem sobie w domu tam w ogóle zajęty innymi tematami i tak mnie wziął troszeczkę z zaskoczenia, no ale no, rozmowa akurat się ułożyła, sam się wystawił na strzała, także tyle, no po prostu on merytorycznie jest słaby i on dobrze o tym wie.
Jesteś gotowy na kolejne ataki? Bo słyszałem z jego strony, że teraz ma już być tylko merytorycznie.
Jestem gotowy na wszystko, także spokojnie jestem przygotowany na wszystko, co może mnie złego tam spotkać z jego strony.
Ale rozumiem, że strategia, szczególnie po tym telefonie, już została obrana tylko kulturą, tylko klasą.
Nie no, ale ja tam po to jestem, żeby pokazać kulturę i ja jestem tam po to, żeby pokazać kulturę i klasę.
Będziesz w stanie w tych przepychankach z nim wygrać.
Ja nie mogę zrobić takiego błędu, żeby tam kogoś wyzywać, ubliżać i tak dalej. No wiadomo, coś tam przeknąłem też na tej konferencji, no ale nie zniżyłem się do tego pewnego poziomu i nie zamierzam, bo mi po prostu nie wypada. Mam swoje lata, jestem poważnym prezesem, to traktuję jako zabawę, jakiś taki mój wybryk, troszeczkę przygody. Zresztą wiesz, ja nigdy nie byłem sztywnym prezesem, zawsze byłem troszeczkę inny niż wszyscy, zawsze byłem prezesem lekkim zadymiarzem i dlatego tutaj jestem w tym miejscu, chociaż nigdy bym się tego nie spodziewał, tak jak z Naruszką jeszcze gadaliśmy sobie na treningu z 2 tygodnie temu, Marcin mówi, kurwa Paweł, jak w 2014 roku zadzwoniłeś do mnie, że mam się bić na FEN 3 w kickboxingu, miał się bić na hali stulecia. Mówi tak, nie przyjechałem w końcu na tą walkę, bo stwierdziłem po prostu, że wolę sobie tutaj imprezować w Norwegii z kolegami, niż znowu się przygotowywać. Potem tam po latach się biłem w Fenie, ale jakby ktoś mi wtedy powiedział, że ja kiedyś zostanę twoim trenerem, to ja bym nawet w największych snach nie uwierzył w coś takiego.
Też bym w to nie uwierzył,
Ja też bym w to nie uwierzył w ogóle, że ja kiedykolwiek wyjdę do klatki. No.
ale powiem ci jedno, efekty tych treningów widać, bo jak wszedłeś za kulisy tego programu na make-up, to powiedziałem wprost, nie, no sztos forma jest.
Nie no, forma jest ja naprawdę ciężko pracuję. Mega, mega ciężko, także będzie ogień.
Czekamy na ten ogień i oczywiście czekamy na galę FEN 44 w Ostrowie Wielkopolskim. Życzę tobie na tej drodze freak fightowej tego, żebyś się już nie pogubił nigdy, żebyś mógł spojrzeć w lustro.
Dziękuję bardzo. Biorę sobie do serca, jest to dla mnie bardzo ważne, także dziękuję za miłą rozmowę, pozdrawiam wszystkich kibiców i kibicujcie mi, wspierajcie mnie, naprawdę robię to dla dobra polskiego MMA, także mam nadzieję, że kibice prawdziwego sportu będą tego wieczoru 3 lutego za mną. Dziękuję.
A druga część życzeń jest taka, żeby FEN wrócił na odpowiednie tory i żeby dostarczał kibicom walki takie, z których my naprawdę, naprawdę czerpaliśmy wiele, byliśmy zadowoleni, oglądaliśmy z wypiekami na twarzach. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, Paweł.
Bardzo, bardzo bym tego chciał i dziękuję za te życzenia. Niech się spełnią.
Dzięki za wizytę.
Dzięki.
Artur Mazur, to był program Klatka po klatce. Bardzo Wam dziękuję za wizytę u nas, za oglądanie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału na YouTubie. Do zobaczenia.